Witam Was bardzo serdecznie i ponownie z Rossmanna. Dzisiaj Wam pokażę produkty, które warto kupować, bądź też których nie warto.
Klientów płacących kartą zapraszamy do korzystania z kas samoobsługi.
Także serdecznie Was zapraszam do oglądania. Sprayów do stóp nie polecam ze względu na aluminium w składzie i alkohol, który niszczy barierę lipidową. Także zdecydowanie nie polecam Wam kupna tych dezodorantów do stóp, jeżeli nimi byliście zainteresowani. Tutaj mamy szkodliwe odżywki do paznokci, jak i również topy. Niestety mikroplastik, pochodne formaldehydu w składzie, tutaj to samo. Także no niestety nie mogę Wam polecić tych produktów. Do depilacji, które mają w swoim składzie kancerogeny. Niestety pochodne formaldehydu, pochodne amoniaku. Nie wyobrażam sobie tego aplikować na skórę. Także nigdy w życiu niestety zdecydowanie nie polecam Wam tych produktów. Kosmetyki z alkoholem, który niszczy barierę lipidową. Dodatkowo ten koncern Gillette, jak i Nivea i Hatrick testują na zwierzętach, także no niestety zdecydowanie odpada. Tutaj są najgorsze pianki do golenia, także też zdecydowanie koncern testuje na zwierzętach, także zdecydowanie odradzam. Proszę bardzo, tutaj również. Także niestety zdecydowanie nie mogę Wam polecić tych produktów. Aktywator skrętu z tej marki SoFlow za dwadzieścia cztery dziewięćdziesiąt dziewięć, skład wzorowy, wzorowy, bez zarzutu. Nie mam tutaj się do czego przyczepić, także jeżeli szukaliście kolejnego aktywatora skrętu, jesteście kręciołkami, to jak najbardziej śmiało zainteresujcie się tym produktem, ponieważ warto, skład jest wzorowy, nie mamy tutaj żadnych składników, które by mogły niszczyć włosy, także śmiało polecam. Mamy bezpieczne wody Adopt, perfumowane, są trwałe, także jak najbardziej po trzydzieści dziewięć złotych dziewięćdziesiąt dziewięć groszy, także jak najbardziej mogę Wam śmiało polecić te wody. Moim ulubieńcem jest kokolada, pachnie kokosowo, także jak najbardziej mogę Wam polecić. Taką terapię do rąk i paznokci za dwadzieścia dziewięć dziewięćdziesiąt dziewięć, skład wzorowy. Mamy tutaj mleczko pszczele i wiele substancji regenerujących płytkę paznokcia. Także jeżeli szukaliście takiego serum do rąk i paznokci, za dwadzieścia dziewięć dziewięćdziesiąt dziewięć mamy hit, który polecam. Mamy szampony w kostce marki Isana, składy wzorowe za dziewiętnaście złotych dziewięćdziesiąt dziewięć groszy. Także jeżeli lubicie takie szampony w kostkach, to tymi dwoma warto jest się po prostu nadzwyczajniej w świecie zainteresować. Dopiero są gagatki. Sodium laureth sulfate, sodium lauryl sulfate, który jest zakazany już w wielu państwach, testy na zwierzętach, mikroplastik, a sodium lauryl sulfate jest stokroć gorszy od sodium laureth sulfate, który sam w sobie już jest y, masakryczny, niszczy barierę lipidową i jest potencjalnym kancerogenem. Także jeżeli Zastanawialiście się nad kupnem tych żeli. Nie kupujcie ich. Zdecydowanie. Ponadto koncern sprzedaje na rynku chińskim, czyli testuje na zwierzętach. To samo z tymi żelami pod prysznic, są to produkty marki Schwarzkopf. Schwarzkopf testuje na zwierzętach ze względu na sprzedaż na rynku chińskim, także nie polecam. Ale te z Ziai Wam polecam gorąco. Genialne składy i atrakcyjna cena, siedem złotych, niecałe osiem. Ziaja naturalnie pielęgnujemy, również Wam polecam. Baśki Wam nie polecam, ponieważ ma sodium laureth sulfate w składzie, ale Ziaję jak najbardziej Wam polecam śmiało. Genialne składy, także mogę Wam ze stanowczością pełną zarekomendować. Koncern, który ma produkty tragiczne, składowo pełno mikroplastiku, S L S-u, sodium lauryl sulfate i kancerogenów, dodatkowo testuje na zwierzętach, ponieważ sprzedaje na rynku chińskim. W tych produktach jeszcze mamy alkohol denaturyzowany przy okazji. Masakra jedna wielka. Tutaj mamy całą serię. Zobaczcie, ile tego jest. To jest po prostu masakra. Także zdecydowanie Wam nie polecam tych produktów. I tutaj Wam jeszcze pokażę Schaumę, również koncern Schwarzkopf, testy na zwierzętach, składy tragiczne, Garnier Fructis również, bo to jest koncern L'Oreala. Oni kłamią, że nie sprzedają w Chinach, sprzedają cały czas na rynku chińskim i się zgadzają na testy na zwierzętach. Owszem, na terenie Unii Europejskiej nie ma zgody na testy na zwierzętach i w Unii nie są testowane produkty na zwierzętach, ale na rynku chińskim już tak. Jeżeli producent chce być na rynku chińskim, to musi wyrazić zgodę na testy na zwierzętach. Także niestety ja tych produktów nie polecam. Tych również, również, również nigdy w życiu. A tych już zdecydowanie nie polecam ze względu na sodium laureth sulfate, sodium lauryl sulfate, mikroplastik, oblepiacze i również testy na zwierzętach. Ale te już Wam polecam. Neboa, genialne szampony, także jak najbardziej. Jeszcze raz nie zaszkodzi pokazać Wam Miję dla przypom-, przypominajki w związku z ilością filmów, żebyście sobie zobaczyli, że Mija również jest hitem do włosów, który warto kupić. Także jak najbardziej, jeżeli szukaliście dobrych produktów do włosów, możecie Miję i Neboę zakupić. Petal Fresha również możecie zakupić, Bibayo, tylko uważajcie na alkohol, bo w kilku produktach jest alkohol. Jak będę miał chwilę, to sprawdzę Wam dokładnie w których. Jopę jak najbardziej śmiało również można kupować, zdecydowanie mogę Wam zarekomendować, ale jeszcze Wam coś pokażę. Robimy sobie taki spacerek. Tutaj mamy dopiero zło. Ile mikroplastiku, oblepiaczy, alkoholu, który niszczy barierę lipidową skóry głowy. A tego to już nigdy nie kupujcie. To jest sam S L S, sam rypacz bariery lipidowej i niszczyciel płaszcza lipidowego na skórze głowy. Tego nigdy w życiu nie kupujcie. Naprawdę Wam stanowczo odradzam, naprawdę nie róbcie tego swojej skórze. Ale za to to Wam już jak najbardziej mogę zarekomendować. Genialne napoje, napój ryżowy, sojowy, owsiany.
Owsiany, migdałowy, mega. Także w różnych cenach, ale jak najbardziej, jeżeli lubicie takie mleka roślinne, to śmiało Wam polecam. Moim ulubieńcem jest kokos, ale jest wyprzedany. Dobrze, że mam w domu zapas. Dodaję go sobie do kawki, także jak najbardziej śmiało polecam Wam te mleka roślinne, bo są po prostu genialne. Nie kosmetycznie, ale dietetycznie. Nie jestem specjalistą od sprawy żywienia, ale jeżeli chodzi o te owoce suszone, mega przepyszne. Jeżeli lubicie owoce suszone, to jak najbardziej śmiało kupujcie, naprawdę mega. A mango i jabłko jest mega przepyszne. Także troszeczkę dietetycznie, kosmetyki i jedzenie, ale jak najbardziej mogę Wam <laughs> polecić, bo sam jem i uwielbiam, uwielbiam po prostu. Mamy do ciała marki Holify, wzorowe składy za dwadzieścia dwa złote obecnie w Rossmannie, także mogę polecić.
Kasjer proszony o podejście do kasy.
Tutaj mamy świetne żele pod prysznic marki Joop, które kosztują obecnie dwanaście czterdzieści dziewięć. Świetne, delikatne żele myjące, są bardzo delikatne, mają wzorowe składy, nie są testowane na zwierzętach, także jak najbardziej mogę Wam te żele pod prysznic w pełni zarekomendować. Dziewczynek takie księżycowe serie kosmetyczne od Only Bio, szampon, odżywka, mgiełka, także jak najbardziej o zapachu coli, kiwi, odżywka, szampon, mgiełka taka z brokatem do włosów, także jak najbardziej można śmiało, warto kupować te produkty, ponieważ mają wzorowy skład i jak najbardziej w pełni uważam, że warto wykupić te produkty z Rossmanna.
Kasjer proszony o podejście do kasy.
Hity idealne składowo, które polecam zdecydowanie. Tutaj mamy genialne peelingi do twarzy, Tołpa My Skin Changer, enzymatyczny, kwasowy, który był przeze mnie polecany i ten również był przeze mnie polecany w cenie dwadzieścia pięć dziewięćdziesiąt dziewięć, także jak najbardziej. Również ta kuracja kwasowa Liren, jako jedyna z tej serii ma dobry skład i była przeze mnie polecana. Są to kwasy, które aplikujecie na osiem minut i spłukujecie. Ten żel do mycia twarzy z Tołpy również ma wzorowy skład. A tutaj już mamy tragedię składową testowaną na zwierzętach, Neutrogenę, także podziękuję serdecznie. Tutaj macie żele z Isany, które można stosować codziennie, ponieważ tutaj ten kwas nie wykazuje właściwości złuszczających, a nawilżające, także można go stosować codziennie. Tutaj mamy nowość z kwasem glikolowym na przebarwienia i przeciwzmarszczkowe, ponieważ kwas glikolowy penetruje do skóry właściwej i ją pogrubia, także jest to najsilniejszy z kwasów, który działa przeciwzmarszczkowo. Tutaj mamy peeling już mechaniczny z Ziai, naturalnie pielęgnujemy w cenie dziesięć złotych, także jak najbardziej w pełni również Wam go polecam, pokazywałem Wam go na kanale. Tutaj również mamy balsam emolientowy z Laba. Cała seria z Lab poza kremem z filtrem ma wzorowe składy, krem z filtrem ma mikroplastik, ale ten balsam do demakijażu również jest genialny i mogę Wam polecić. I tutaj żel z Vianka myjący do twarzy z miodunką, jak najbardziej Wam również polecam. I ten żel Tołpa Authentic również genialny składowo do każdego typu skóry. Tych produktów zdecydowanie nie polecam.
Marki Nivea ze względu na testy na zwierzętach. Polecam Wam pianki z Facebooka, genialne składowo oczyszczające pianki. Tutaj pianki te dwie, te trzy, niebieska i różowa i biała z Ziai. Tutaj mamy też czyste składy i dla każdego typu skóry te pianki są odpowiednie, także mogę Wam polecić. Produktów Wam nie polecam ze względu na testy na zwierzętach. Koncern Schwarzkopf jest to niemiecki koncern, który sprzedaje na rynku chińskim, czyli dobrowolnie wyraża zgodę na obowiązujące prawo chińskie, czyli na testy produktów na zwierzętach. Także zdecydowanie nie polecam. Ponadto składy są pełne S L S-ów, które niszczą barierę lipidową, mikroplastiku, silikonów, a silikony są dobre, ale nie w szamponach, ponieważ w szamponie nie może być silikonów, ponieważ szampon ma oczyszczać skórę głowy, a szampon zawierający silikony niestety obciąża skórę głowy. W odżywce na końcu silikony są dozwolone w pełni, ale no niestety składy pełne mikroplastiku, alkoholu izopropylowego. Zdecydowanie Wam odradzam te produkty, tak jak i również tutaj Wam pokażę Elseve L'Oreala. Zdecydowanie Wam również nie polecam tych produktów. Nie. Dzisiaj to tyle. Mam nadzieję, że Wam się filmik podobał. Jeżeli tak, to proszę o łapkę w górę i komentarz. Buziaki wielkie, do następnego filmu. Pa.